Widać to najlepiej. Zawsze z góry widać lepiej.
Kultury się nauczyć.
Słucham? Przepraszam?
Mama się pyta, za ile pan odjeżdża. Ani A, ani B, ani co innego.
Wyświetliło się. Przecież pan odpowiedział, ja nie zdążyłem odpowiedzieć, bo pan odpowiedział.
Ale to chociaż powiedzieć jedno słowo.
Ale co mam powiedzieć, jak pan odpowiedział za mnie? To co mam powiedzieć?
Kultury trochę.
Ale kultury w jakim celu? Bo to pani się zapytała, ja nie zdążyłem odpowiedzieć, pan odpowiedział 19 minut.
Pan tylko pomagał drzwi.
To przepraszam, co ja powiedziałem? Otwierałem drzwi, proszę pana. Nie ma się pan czego czepiać?
Pan się czepia.
Ja się czepiam?